Dla mnie no, marzę o tym, żeby przyszłością świata takiego właśnie relacyjnego, biznesowego, takiego ziemskiego świata, żeby była autentyczność w relacjach, we wszystkim, nawet jeśli ona nie jest taka piękna i perfekcyjna. I, i to, to są te wybory. To, to czasami nie są łatwe wybory, bo jesteśmy otoczeni ludźmi, jesteśmy otoczeni przez opinię ludzi, jesteśmy otoczeni przez opinię publiczną, chcemy rzeczy osiągać. Często działania zależą od pewnych reakcji, od pewnych, pewnych rzeczy i to nie ma tylko negatywnego wydźwięku. Ja nie zapomnę momentu mojego spotkania, przepraszam, powtórzę się, historia już opowiedziana przynajmniej raz. Moment, kiedy do mojego świata z powrotem, z wielkim hukiem weszła muzyka i trafiłam na spotkanie z człowiekiem bardzo zamożnym, który jest szalonym dla mnie biznesmenem, niesamowitym człowiekiem, który w wieku czterdziestu pięciu lat postanowił zostać muzykiem, kompozytorem i pianistą. No, abstrakt, tak? Mężczyzna, no umówmy się, ktoś, kto no, on ma zaplecze szkoły muzycznej, ale jakby nie był wirtuozem, tak? W momencie. I co zrobiło otoczenie? Śmiało się. No ale fajny żart, ale fajny, no fajnie, gadaj, gadaj, gadaj. Ma swoje dzisiaj studio, ma wiele wydanych płyt, ja ich słucham namiętnie w samochodzie, przepiękne, takie powiedziałabym etiudy fortepianowe, no mega muzyka. Spotkanie z człowiekiem niezwykłe, niesamowite. Opisywał w trakcie tego spotkania wiele swoich biznesów, szalonych wręcz, <laughs> takich jak wyssanych z palca ktoś by powiedział. I tam na tym spotkaniu, ponieważ on wiedział, że ja mam background muzyczny, ja miałam to trudne pytanie w swojej głowie, które zadziałało pozytywnie. Uwaga, to nie jest tak, że mamy się pozbyć wszystkich ról, mamy się pozbyć roli, która uznaliśmy, że musi być cały czas w nas, to jest to pozbycie się indywidualizacji, co nie znaczy, że mamy nie korzystać ze swoich ról. Daję ten przykład dlatego. Ja siedząc na tym spotkaniu miałam tylko jedną myśl, która krążyła mi po prostu jak satelita, że muszę tutaj wejść na jakieś swoje wyżyny, czyli muszę wejść w jakąś rolę, tak? Ale nie w rolę ograniczającą, tylko w jakąś rolę, która będzie jakimś wyselekcjonowaniem moich zasobów, moich umiejętności, moich talentów, mniej jakiejś, mniej energii, ale żeby to zrobić, to ja muszę sięgnąć z szerszego repertuaru, czyli muszę poczuć jedność, żeby dopiero się zindywidualizować. Jedność, czyli wielość tak naprawdę. Czyli muszę się stopić ze swoją większą, szerszą naturą, żeby wejść w jakąś rolę. I nie pomyliłam się. Moja intuicja nie zawiodła mnie. Po czterogodzinnej rozmowie, wspaniałej rozmowie, biznesowej tak naprawdę, bo mówiliśmy o pewnym wspólnym projekcie, Na koniec taka niespodzianka, wisienka na torcie. On mówi, to chodźmy teraz do lobby, tam jest fortepian, to pogramy coś. Ja miałam takie, o, ale super, panie Januszu, no po prostu mega super, świetnie. On, nie, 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 kochanieńka, razem będziemy grać, to nie ja. Ja przeżyłam wtedy szok prawie śmiertelny. dziesięć lat nie dotykałam instrumentu. Po prostu nie, nie było tego w moim świecie. Ale przypomniała mi się moja myśl z początku spotkania, że będę musiała sięgnąć swoich wyżyn. Mówię, a to o to chodziło. No to niezły żarcik. I po szkole muzycznej, nie wiem, czy wiecie, kto jest po szkole muzycznej. W szkole muzycznej jeszcze kiedyś, może teraz już tak nie jest, mam nadzieję, produkowani są klasycy. To tak bardzo delikatnie, to bardzo ładnie to nazwałam. Inaczej powiem, nie wolno improwizować. To nie. To są standardy, jest pewien styl, pewne ramy, musisz się tego trzymać, nie? Więc ja miałam takie dwie lewe rączki do improwizacji. Wyszłam po dwunastu latach w szkole muzycznej, wyszłam z założeniem, że nie potrafię improwizować. I tam siedziałam i mówię tak, Panie Boże Wszechmogący, siwą brodą, jeśli ja coś mam tutaj ugrać, naprawdę mój umysł bardzo biznesowy się włączył, to ja muszę teraz się puścić, totalnie. To ja muszę po prostu kompletnie teraz puścić moje założenia, definicje, założenia, co potrafię, co nie potrafię. Ja teraz mam siąść do fortepianu, po prostu mam być taka luzara jak on. Ten moment był strasznym momentem. Ja się czułam jak w piekielnych ogniach. Wydawało mi się, że mnie pali podłoga w podeszwy, że u-, muszę uciekać stamtąd, że nie, a później mówię, nie, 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 no zaraz, ja z tym człowiekiem <laughs> chcę mieć kontakt, bo to jest człowiek, który jest no, jak ikona dla mnie w ogóle manifestacji cudów. To jest facet, który jak sprowadził sobie rybki jakieś z Korei, które się nie rozmnażają, to jemu się rozmnożyły w jego stawie, tak? A jedna kosztuje dwadzieścia tysięcy, tak? To jest król Midas współczesny. Zresztą poznacie go na pewno. Ja go, ja go zaproszę jako gościa na, na, na jeden warsztat. I, mm, i co, co jest ciekawe, siadam do tego fortepianu i mówię tak, Boże, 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 Sarna, czego ty uczysz ludzi, tak? A, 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 channelingu, tak? <laughs> A, dobra, dobra, dobra. Dobra, że co, że stream, a, stream, a, kanał, źródło, a, otwarty kanał, dobra, a, to ja też to mam, a, no tak, ja też to mam, dobra. O Jezu, zapomniałam, że też to mam, myślałam, że to tylko w tej dziedzinie się to ma. I nagle mówię, ja pierdzielę po prostu, teraz rozumiem, co ludzie przeżywają, jak ja ich do tego zmuszam, rozumiem teraz. Że tak, otwórz sobie kanał, tak, no ciekawe, kurwa, który. I teraz mm, i siadam do tego fortepianu, mówię, dobra, dobra, no po prostu zamykam oczy i kładę ręce na klawiaturze. I tam pierwszy raz w życiu dowiedziałam się, że potrafię improwizować. To był breakthrough day dla mnie. Tam się załamał cały mój biznes. Breakthrough day.
Podkreślam, załamał się cały mój biznes. Od tamtego dnia wszystkie moje przychody poszły w dół. Paradoks. Dlaczego? Dlatego, że źle się poczułam. No przecież zajebiście się poczułam. Dlatego, że wreszcie dotknęłam ścieżki swojego powołania, która dała mi znak, ej, wiesz co, tak troszeczkę jakbyś skorygowała, tak, tak ty ci, ty ci wiesz, nie, nie, no co do korygowania, nie, no ja tutaj mam przecież świetnie prosperujący biznes. Z miesiąca na miesiąc w dół, w dół, w dół, w dół. Ja nie mówię, że to doszło do takich strasznych tych, bo moje doły są całkiem niezłe, <laughs> ale, ale to było drastyczne, bo musiałam z paru rzeczy zrezygnować, tak bardzo materialnie. I taka cały czas myśl, bo to się wie, dobra, czegoś dotknęłaś, tak? Jak pieniądze idą w dół, to nie znaczy, że dotykasz dna. Nie, dotykasz czegoś innego, co prosi cię o twoją uwagę. Ja niestety, no prawie rok mi to zajęło, <laughs> żeby pójść po rozum do głowy, ale poszłam. I moja dusza wchodzi na wyżyny. Po prostu wchodzi na wyżyny. Moja dusza, nie, nie umiem tego inaczej nazwać, ale dzięki temu na wyżyny wchodzi moje ciało, wszystko wchodzi moje na wyżyny. I przestałam się kłócić z czym? Z końcem. Nie z końcem mojego biznesu, nie z końcem mojej firmy, tylko z końcem jakiejś mojej indywidualizacji, która mi świetnie służyła, która mi genialnie służyła. Cały czas mi służy. To nie jest tak, że ja zrezygnowałam ze wszystkiego. Tak jak mówię, jeśli mamy umiejętność, możliwość, chęć, odwagę pozbycia się tego swojego garniturka, i nie mówię tutaj o śmierci, to nagle się okazuje, że mamy dużo fajniejsze garnitury, nawet sukienki i w ogóle jakieś królewskie stroje, tylko nie chcemy ich przywdziewać, bo nam się wydaje, że jak stracimy ten stary, to będziemy na golasa. Ale może czasami trzeba być na golasa i zobaczyć, kim się naprawdę jest. I jaka energia naprawdę nam towarzyszy i z jakiej energii naprawdę chcemy kreować. I okazuje się, że z tej przestrzeni jesteśmy dziesięć razy bardziej produktywni, dziesięć razy bardziej zdrowi, szczęśliwi, radośni, bo jesteśmy na swoim miejscu. I ja się dzisiaj tak czuję. Więc do, do czego zachęcam Was, żeby nie bać się końca, bo to zawsze jest jakiś początek.